Dzień dobry, witajcie w naszym pierwszym odcinku. Będziemy Wam pokazywać, jak zrobić różne ciekawe rzeczy. Zaczynamy serię koni shleich. Wybrałam dla Was konia Adolfa. Jest on rasy Tinker. Dziś pokażę Wam, jak zrobić prosty uwiąz dla koni shleich. Będzie nam do tego potrzebne kawałek wełny, drucik, nożyczki, no i oczywiście koń shleich z kantarem. Musi mieć kantar, żeby sprawdzić, czy uwiąz jest dobry. Konia na razie odstawiamy i zaczynamy się do roboty, żeby zrobić uwiąz. A więc zaczynajmy. Bierzemy drucik i nożyczki i obcinamy mniej więcej taki kawałek. Bierzemy również wełnę i robimy tutaj pętelkę. Tutaj na końcu. Wyszło nam coś takiego. Teraz przesuwamy to trochę i zaginamy, żeby to nam się nie rozleciało trochę. I tutaj też zaginamy, żeby to miało taki kształt uwiązu. O, to tak wygląda. I jest już uwiąz. Zaczepiamy na kantar konia i jak widać sprawdzamy, czy pasuje i jak widać, no, pasuje. Oto efekt końcowy. Lonżę robi się tak samo. Jest ona tylko nieco dłuższa. Dziękujemy za oglądanie naszego odcinka. To jest jak zrobić uwiąz. Liczymy na miłe komentarze. Subskrybujcie, łapki w górę i w następnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kantar dla koni shleich. Do widzenia.